Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Naszym gościem jest Marcin Najman. Witaj, Marcin.
Witam serdecznie.
Marcin, no znajdujemy się w Skarżysku Kamiennej, gdzie po raz pierwszy będziesz, może po raz drugi, ale po raz pierwszy aż na taką skalę organizował galę boksu zawodowego w pełni tylko i wyłącznie w grupie, którą sam stworzyłeś. Powiedz, dlaczego Skarżysko, no i co to będzie za gala?
Słusznie zauważyłeś, to tak naprawdę druga gala boksu zawodowego, którą organizuję, aczkolwiek ja traktuję to jako swój taki oficjalny debiut, bo wtedy tamtą galę organizowałem z człowiekiem, który o sporcie nie ma za wiele, nie ma ze sportem nic wspólnego, to po prostu jakiś tam drobny cwaniaczek, a nie kombinator, a nie promotor z prawdziwego zdarzenia, także dlatego toksycznych ludzi już, że tak powiem, odsunąłem od siebie. Teraz organizujemy galę z prawdziwego zdarzenia, galę, która, nie chcę używać wielkich słów, nie chcę mówić, że to będzie jakaś nowa jakość, bo tutaj już byli ludzie, którzy tak mówili, natomiast na pewno na galach, które ja będę organizował, będę się starał, aby rywale byli dobierani tak, żeby nikt nie martwił się o ich rekord, a aby walki stały na dobrym, wyrównanym poziomie. Nie ma żadnych parasoli ochronnych nad nikim na galach, które ja będę organizował i to mogę zaręczyć już dzisiaj.
Marcin, kto w walce wieczoru? Miał być Gortat Rusiewicz, z tego co wiemy, Gortata już nie będzie.
Dostałem informację wczoraj od Dariusza Snarskiego, z którym tą walkę, że tak powiem, negocjowałem. Jako promotor poinformował mnie, że Robert złapał kontuzję podczas walki w sobotę. Czy złapał kontuzję? Nie wiem, bo ja nie jestem lekarzem. Taką informację uzyskałem i z tego powodu płakał absolutnie nie będę. Już wczoraj zakontraktowaliśmy Białorusina. To zawodnik niepokonany na zawodowych ringach i myślę, że to będzie bardzo, bardzo interesująca walka z Łukaszem Rusiewiczem, który tak naprawdę nigdy nie przegrał przed czasem, bo raz przegrał przez kontuzję, natomiast nikt go jeszcze nie znokautował.
Co oprócz walki wieczoru zobaczą kibice podczas tej gali?
Będzie Liroy i będzie Joanna Krochmalska ze swoją grupą taneczną Dance Hall Queen Poland. Zaprezentują się tutaj mistrzynie Polski w tańcu dancehall, a to nie jest taniec towarzyski, tylko to naprawdę fajne, wysportowane dziewczyny, które zaprezentują dużo, myślę, ciekawsze show niż taniec z gwiazdami. Choć oczywiście wszyscy kibicujemy Andrzejowi Gołocie w Tańcu z Gwiazdami. Ja sam wysyłam SMS-y i apeluję do wszystkich, aby to samo robili, bo Andrzej najlepiej jakby ten program wygrał. Będą dwie walki amatorskie, będą trzy walki boksu zawodowego, a właściwie cztery, bo będzie jeszcze walka moja, która nie będzie de facto oficjalnym pojedynkiem, natomiast będzie walką pokazową. To mój powrót na ring bokserski po 2 latach. Zwróciła się do mnie jedna ze stacji ogólnopolskich z propozycją rewanżu z Przemysławem Saletą.
w boksie. Czy do tego rewanżu dojdzie, nie wiem, ale chcę być gotowy na każdą ewentualność, dlatego stwierdziłem, że również stoczę na tej gali, na którą organizuję pojedynek, współorganizuję.
A właściciele KSW nalegają na to, żeby doprowadzić do rewanżu z Saletą, czy też nie?
Musiałbyś zapytać właścicieli KSW. Ja myślę, że wiesz, no, że rewanż to jest coś, co przyciągnęłoby tłumy kibiców, jeszcze tym bardziej po tym, jak ta walka wyglądała, bo wszyscy byli przekonani, niemalże wszyscy byli przekonani, że dostanę ostre cięgi, że będę zdominowany i zbity. Zbity był Przemysław i myślę, że to powoduje, że taki rewanż miałby sens, natomiast mnie też ciężko uwierzyć, że Przemysław by się na niego zdecydował. No ja naprawdę nie widziałem jeszcze go nigdy zbitego tak jak po tej walce i nie wiem, co tam się w tej jego głowie teraz tworzy. Ja wiem, że taką propozycję dostałem i z tego, co wiem, również on taką propozycję dostał. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Ja chcę być gotowy na wszelką ewentualność.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Starszy Marcin.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.